Cześć, witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Kolorowy Ptaszek. Moi drodzy, mamy kolejny miesiąc, a to oznacza, że mamy kolejną bitwę pudełek. Już pudełeczka są ze mną, bardzo szybko przyszło pudełko Lookfantastic. Powiem Wam, że zaskakująco szybko przychodzą te pudełeczka. Troszkę musieliśmy czekać na Glossybox. Słuchajcie, ja już czuję taki wakacyjny klimat, zrobiłam sobie taki makijaż dzisiaj inspirowany, słuchajcie, morzem. Ja już jestem w takim wakacyjnym klimacie, więc mam nadzieję, że w tych pudełeczkach będą właśnie takie wakacyjne produkty, że już będziemy tutaj czuć lato. Ja mam taką nadzieję, zobaczymy jak będzie, więc moi drodzy, żeby nie przedłużać, zróbcie sobie coś dobrego do picia, rozsiądźcie się wygodnie w fotelu i zaczynamy unboxing. Dobra, ja myślę, że zaczniemy sobie w tym miesiącu od pudełeczka od Glossybox, bo kto oglądał poprzednią bitwę pudełek, to doskonale wie, co będziemy mieć tutaj, a raczej w czym będziemy mieć wszystkie te produkty znajdujące się w tym pudełku. Moi kochani, otwieramy. No i jest, słuchajcie, kosmetyczka! I ona jest, słuchajcie, w takim samym kolorze jak mój dzisiejszy outfit. Jak ona się prezentuje? Ja w poprzednim filmie Wam powiedziałam, że tak średnio mi się podoba ten kolor, ale nie wygląda tak źle. Nawet powiem Wam, że dużo lepiej wygląda niż na tym zdjęciu. W tamtym miesiącu, w czerwcu, też mieliśmy kosmetyczkę i zaraz Wam ją pokażę. Tak wygląda, słuchajcie, kosmetyczka, która była w tamtym roku. I wydaje mi się, że ta jest grubsza, że zobaczmy sobie, jak ona wygląda w środku, tak, bo ona ma tu taką gąbeczkę, a ta jest po prostu samym takim materiałem. W ogóle ja Wam nie pokazałam z bliska, tak ona się prezentuje. Tu już nie ma żadnej gąbeczki, jest po prostu sam materiał. Jeżeli nam się coś niechcący wyleje, to dużo szybciej taka kosmetyczka nam po prostu wyschnie. Spoko, obie są bardzo fajne, ta jest troszeczkę grubsza i taka no wyblakła trochę, a ta ma bardziej takie żywsze kolory. Poza tą kosmetyczką w tamtym roku otwieraliśmy również pudełko z edycji limitowanej od Glossybox i było to pudełko takie wakacyjne i tam była też taka torba właśnie w takich kolorach podobnych, trochę pomarańczowa. Oczywiście wszystkie linki zostawię Wam w opisie, tam gdzie otwieramy tą edycję limitowaną, jak i to pudełko czerwcowe z poprzedniego roku. Będziecie sobie mogli zobaczyć dokładnie, tam też w środku Wam pokazuję kosmetyczkę i zobaczycie sobie również, co było w tej kosmetyczce. To oczywiście podlinkuję Wam unboxing tej bitwy pudełek z poprzedniego roku, jak i tego pudełka z edycji limitowanej Summer Bag, coś takiego. Bardzo fajne tam były produkty Medik8 i tak samo, słuchajcie, w tym roku Glossybox wypuszcza edycję limitowaną Summer. Też będzie bag, bo też będzie torba i już widziałam, że będzie też taka niebieska. Może tutaj Wam gdzieś podrzucę zdjęcie, jeżeli znajdę gdzieś w internetach. Na razie się zapisałam na listę oczekujących. Wiem, że będzie produkt od Medik8, będzie Morphe i już nie pamiętam dokładnie, ale dajcie znać, czy chcecie zobaczyć, słuchajcie, unboxing tej edycji limitowanej Summer Bag. No ale dobrze, słuchajcie, kosmetyczka kosmetyczką, ale my tutaj jeszcze mamy w środku produkty.
Pierwsze, co mi wpadło w dłonie, to jest Christophe Robin i jest to scrub do skóry głowy. Tak on się prezentuje. Tutaj mamy 40 ml albo gram, już nie pamiętam, 40 ml. Tak wygląda sam peeling, ma delikatnie morski zapach. No i powiem Wam, że jest to silnie oczyszczający peeling. Ja go nie używam, znaczy testowałam go, ale go nie używam, ponieważ ten jest za mocny dla mnie po prostu. Dobra, dalej. OMG, to jest dziadostwo, to jest Groom, słuchajcie, to jest kostka After Sun Face Oil Bar, czyli to jest taka kostka po opalaniu się, możecie się posmarować i ja już ten produkt mam. To było bodajże w tamtym roku w lipcowym Lookfantastic. W każdym razie to był Lookfantastic, gdzie również była kosmetyczka, tak? Bo w czerwcu mieliśmy kosmetyczkę w Glossybox, a chyba w lipcu była kosmetyczka w Lookfantastic. Sprawdzę to i podlinkuję Wam, słuchajcie, te odcinki. Nie znoszę tych produktów, tych mydełek, tego wszystkiego od Groom. Zobaczcie, tu już całe opakowanie jest upaćkane tym produktem i to jest taki bardzo oleisty produkt. Słuchajcie, ja lubię olejki do kąpieli, lubię olejki nakładać na skórę. Mam kilka fajnych olejków, które bardzo szybko się wchłaniają, przepięknie nawilżają skórę. Ten produkt jest beznadziejny. No nie da się go nałożyć na skórę, bo właśnie zostawia taką dziwną warstwę. Jak chciałam sobie go wrzucić, tą kostkę do kąpieli, żeby mieć, wiecie, taki nawilżający produkt, to się nie rozpuszcza. To zasyfi Wam wannę niesamowicie, bo zostawi właśnie taki osad, który ciężko jest doczyścić, bo to się ciągnie, to jest takie glutowate. Bardzo ciężko jest, słuchajcie, no doczyścić skórę, jak i po prostu wannę i to się nie rozpuszcza, nie ma w ogóle żadnego oleju, nie, no beznadziejny produkt i to jest drogie. Właśnie zapomniałam, słuchajcie, Wam powiedzieć o cenach. Sprawdzimy sobie, ale to chyba kosztuje około 17 funtów. O, widzicie, to są produkty w tych samych cenach, bo Christophe Robin Scrub kosztuje 15 funtów, to 40 ml, jak i ta kostka od Groom kosztuje 15 funtów i uważam, że w tej cenie 15 funtów za te pieniądze moglibyśmy mieć, słuchajcie, jakiś fajny kosmetyk, no bo to nie są małe pieniądze, także dziadostwo. Lecimy dalej, grzebnijmy tutaj. O, mamy jakiś, ojejku, nie mogę, słuchajcie, So Eco. Jest to brush, taka szczoteczka. I podejrzewam, słuchajcie, że to jest taka sama szczoteczka, jaka była ostatnio w kwietniu albo w marcu w Lookfantastic, tylko że tamta przynajmniej, słuchajcie, bo nie wiem, czy wam pokazałam z bliska, tamta była różowa, chyba że ta będzie miała miększe włosie. OMG, to jest taka sama szczotka i też taka twarda, taki plastik, no zobaczcie, no kochani. So Eco, szczoteczka, ona ma niby puszyć tutaj włosy, jak to się dawać volume, o, ale ja czuję po prostu, że ta szczotka ciągnie mi strasznie włosy, aż mnie po prostu zabolały tutaj. Nie no, beznadziejne, nie będę sobie tutaj niszczyć włosów. Ja wam się śmiałam, słuchajcie, w tamtym odcinku, że te szczotki nadają się, słuchajcie, do czyszczenia trudno dostępnych miejsc w łazience. Jeszcze jej nie testowałam tej różowej, ale akurat ją sobie wyciągnę, bo nawet do czyszczenia pralki, do czyszczenia, wiecie, tam gdzie jest ta szufladka do góry, to porządnie doczyścić, to ta szczotka będzie świetna, naprawdę. Także mam już dwie szczotki do czyszczenia.
Ale tamta była ładniejsza, bo tamta była różowa, a ta jest taka sobie, taka nieciekawa. 4,99 to jeszcze nie tak dużo, no ale bez przesady. No już mamy produkty za 20 funtów, które średnio nam pasują i mogli to wykorzystać na coś innego. Także powiem Wam, że badziewie. Dobra, dalej. Symbiosis London. O, strasznie dziwne składniki, jakiś bisabolol. Nie będę tutaj, wiecie, przekręcać, zaraz Wam pokażę. Jest to Firming Eye Cream z SPF-em 30, czyli krem pod oczy 15 ml pełnowymiarowe z SPF-em 30. Oh my gorgeous God, wiecie, ile kosztuje ten krem? 72 funty to jest cena tego kremu. Ten krem ma tak koić, nawilżać, jednocześnie zachować jędrność tej skóry. No i przede wszystkim tutaj jest też 30, tak, SPF 30, czyli chroni przed promieniowaniem UV, ale również ten krem ma pomóc zmniejszyć widoczność zmarszczek i skóra ma być zdrowsza, bardziej promienna, także bardzo fajnie, no za 72 funty, słuchajcie. Ja nie mogę się doczekać, kiedy będę testować ten produkt. Ciekawe, czy w kolejnym produkcie będzie czuć pieniądz. Słuchajcie, coś się świeci, o nie. Moi Makeup Academy Pro Base Glow Dewy Primer Apricot Oil, Witamina E, Papaya Extract. I jest to, słuchajcie, rozświetlająca baza od Moi Makeup Academy. Fajne opakowanie, takie no, bardzo takie, powiem wam, że nawet eleganckie, ładnie się świeci. Mamy tutaj 30 ml i ta baza kosztuje, słuchajcie, 4,50 i z tego co widzę, to tutaj chyba były, aha, tak, były różne odcienie, widzicie? Nawet nie zauważyłam. Tutaj wam wrzucę zdjęcie, jest też jakiś kod minus 30%, więc zawsze sobie możecie, słuchajcie, użyć tego kodu, gdybyście byli czymś zainteresowani na stronie Moi Store. Mamy już tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć produktów, czyli tak jak sądziłam, ta kosmetyczka jest produktem dodatkowym. No i tak się prezentuje. Fajna, taka delikatna kosmetyczka. Powiem Wam, że tamta kosmetyczka bardzo mi się sprawdza. Wiele rzeczy sobie w niej przewożę. Ja już jestem ciekawa, czy za rok też będzie <laughs> kosmetyczka. Nie wiadomo, czy za rok jeszcze będę subskrybować te pudełka, słuchajcie, bo nie za bardzo podoba mi się zawartość tego boksa, ale o tym porozmawiamy sobie później. I oczywiście, jeżeli są tutaj nowe osoby, to przypominam, moi drodzy, że pod koniec tego filmu, jak sobie otworzymy pudełeczko od Lookfantastic, to pokażę Wam zawartość obu tych pudełek. No i oczywiście wybierzemy zwycięzcę. Tu mamy pudełeczko od Lookfantastic. Tak się prezentuje, nic tutaj nie widać. I tutaj mamy mieć, słuchajcie, 6 produktów. Jakie słodkie opakowanie. Dobra, od tego zacznijmy. Pierwszy to mamy Lanolips Lip Scrub Strawberry. No zobaczcie, jak przepięknie wygląda to pudełeczko. Przeurocze jest, przepiękne. Te ziarenka z truskawek, one mają peelingować. No świetne to jest. W tamtym roku też mieliśmy chyba peeling, ale kokosowy, tak mi się wydaje. I mamy tutaj 10 gramów. Jeszcze Wam pokażę oczywiście, jak to wygląda w środku. Przeurocze są te Produkty od Lanolips. No zobaczcie, jakie słodziaczki. Produkt od Olaplex i jest to Bond Protector High Serum NO9 20 ml. Tak się to prezentuje. Wydaje mi się, że w kalendarzu, słuchajcie, Sephora z tamtego roku, podlinkuję i link będzie w opisie, jak tutaj nie będzie, to będzie w opisie. I tam był właśnie pełnowymiarowy ten kosmetyk. Wydaje mi się, że to była właśnie ta dziewiątka, że to było serum. Bardzo chętnie sobie przetestuję, tylko nie wiem właśnie, czy zacznę od tego. Może ten zabiorę sobie ze sobą w podróż. 20 ml. To jest chyba takie kremowe serum, tak mi się wydaje. A, no i to właśnie ma jeszcze ochronę, termoochrona po prostu. Także bardzo, bardzo jestem ciekawa. Myślę, że to jest spoko produkt. Wcześniej mieliśmy maski z tego Olaplexa w takiej pojemności, mam dwie, ale otworzyłam dopiero jedną i strasznie puszy mi włosy, więc nie wiem, czy będę tą drugą otwierać. Aroma Associates i to jest, o jakie brzydkie opakowanie, zobaczcie. Widzicie to? Tu jest takie poharowane, pęknięte, a nie miało się o co otrzeć, czyli takie brzydkie mi wrzucili. No i mamy tutaj 9 ml Revive Morning Bath and Shower Oil. Ja chyba takiej miałam w kalendarzu Liberty London, tylko spróbuję powąchać, czy to jest ten sam zapach. Chyba nie. Nie wiem, gdzie mam tamten, słuchajcie, ale tamten chyba był ładniejszy ten zapach, tak mi się wydaje, może nie, ale chyba był inny. No nie wiem, trzeba by było obejrzeć unboxing kalendarza od Liberty London, to wam też, słuchajcie, podlinkuję w opisie, żebyście mogli sobie sprawdzić. Ja też sobie luknę, bo nie jestem pewna, ten jakoś tak pachnie jak te klasyczne. 9 ml, no jest to bardzo ziołowy zapach, więc nie każdy będzie lubiał Aromaterapii Associates, tak się to mówi. Oni mają naprawdę takie bardzo specyficzne zapachy, więc nie każdemu może przypasować. No ale produkty są to drogie, więc fajnie, bo można sobie przetestować. Kochani. <laughs> I najlepsze jest to, że ja już przeliczyłam, tutaj mamy 6 produktów, więc to nie jest produkt dodatkowy, tylko to jest, słuchajcie, normalny produkt. Spineczki! Serio. Spinki Lookfantastic, nieodbijające się. Uwielbiam te spinki, bardzo lubię, jak się maluje, ale już mieliśmy, słuchajcie, wszędzie te spinki i one były zazwyczaj jako dodatek. Mieliśmy takie też spinki w kalendarzu, na pewno Cult Beauty, ale one tam były dodatkiem. A tutaj mamy, słuchajcie, jako produkt. To mi się nie podoba, bo ja bym wolała mieć produkt kosmetyczny. No dajcie spokój, ile oni wydadzą na te spineczki. To jeszcze nie jest produkt, wiecie, jakiejś marki, tak jak mieliśmy kiedyś właśnie od Sowico spineczki, tylko są to produkty marki Lookfantastic. To tak samo jak nam dali, słuchajcie, lusterko. Nie no, to już jest trochę, przechodzi ludzkie pojęcie moim zdaniem. To już jest trochę bieda, bo doskonale wiecie, że takie spineczki 10 sztuk kupimy za małe pieniądze na tych chińskich stronach typu Temu, Shein. To jest fajny produkt i taki mega na czasie, bo ja ostatnio prawie codziennie Mam ból głowy i męczą mnie też czasami takie bardzo mocne migreny. I mamy tutaj, słuchajcie, Beauty Pro Warming Eye Mask. Jest to jedna maska. Ona ma tak relaksować, rozgrzewać. To jest maska w ogóle, która się chyba wtuta w 60 sekund rozgrzewa, tak mi się wydaje. Ona się w każdym razie sama rozgrzewa, jak ją nałożycie i nie jakoś bardzo mocno, ale grzeje Wam tutaj oczy. To tak wygląda w ogóle ta maska. Ona pomaga. Może nie to, że wiadomo, że bez leków przeciwbólowych, jak macie silny ból, Wam przejdzie, albo jak macie jakieś super takie silne migreny, moja mama ma takie bardzo mocne migreny, gdzie taka maska na pewno jej nie pomoże. Czasami leki przeciwbólowe jej nie pomagają, ale jak już się jest w takim momencie, że już te leki trochę zaczynają działać, ale ta głowa jeszcze tak ćmi i człowiek jest taki nie do życia, taki osłabiony, to fajnie jest sobie położyć się, zrobić sobie taką maskę i wychillować totalnie. W ulubieńcach Wam pokazywałam ostatnio, tak zrobiłam, słuchajcie, ulubieńców. Też fajną sól od West Lab, która ma za zadanie rozluźniać mięśnie i też relaksować, więc to też jest fajny sposób, aby sobie gdzieś tam jeszcze dodatkowo pomóc na to, żeby właśnie rozluźnić mięśnie i żeby po prostu, wiecie, lepiej <laughs> nam się żyło. No i słuchajcie, ostatni produkt jest to maskara od Sweet. Sweet Pro Lash Lift Mascara, tak ona się prezentuje. Tutaj Wam jeszcze, słuchajcie, wrzucę zdjęcie tej szczoteczki. No i moi kochani, to był ostatni produkt w pudełku Lookfantastic. Hej, powiem Wam biednie, moi kochani, w tym miesiącu, nie za specjalnie, no ale dobrze, jak to bywa w tych naszych filmach, w bitwach pudełek. Teraz przed Wami ukazują się oczywiście wszystkie produkty z każdego pudełka. Zacznijmy sobie, moi drodzy, od Glossybox i powiem Wam, że jest tragicznie. Myślałam, że powiem coś pozytywnego, ale patrzę na te zapychacze typu ta szczotka i ten nieszczęsny groom. Jeżeli ktoś nie miał Christoph Robin Scrub, na pewno się ucieszy. Jeżeli ktoś lubi rozświetlające bazy, to też będzie ciekawy produkt do przetestowania, no ale no kurczę, dla mnie to nie są atrakcyjne produkty. No czekam na Wasze opinie, co myślicie o tych produktach z Glossyboxa, ale dla mnie bardzo mocno średnio. Lookfantastic wcale nie jest lepiej. Też mamy produkty, które się powtarzają, chociażby, słuchajcie, maska. Wydaje mi się, że ona się już kiedyś pojawiła, na pewno była w którymś kalendarzu w tamtym roku, chyba w Glossyboxie. I maskara też się już pojawiła w tych pudełkach. Lanolips też był, ale to jest akurat produkt, który jest taki ciekawy, taki trendy, fajny na czasie. Porównując, słuchajcie, te produkty z Lookfantastic do produktów z pudełka Glossybox, to wypadają one atrakcyjniej, chociaż też nie ma rewelacji, zaznaczam, ale mamy Olaplex, mamy ten fajny Alano Lips, dość drogi mamy ten olejek, wiadomo, że nie każdemu on może przypasować, więc go tutaj może nie będę wliczać. Okropna sytuacja jest, słuchajcie, z tymi spineczkami, to nie powinno mieć, słuchajcie, miejsca. No nie wiem, moi drodzy, dajcie znać, co myślicie o tych pudełkach, o ich zawartości, bo dla mnie to jest totalna kiszka, ale jak zawsze jestem ciekawa waszego zdania. No i oczywiście musimy, kochani, wybrać zwycięzcę tego odcinka czerwcowego. No i nie mam za dużego wyboru, ale swój głos, słuchajcie, oddaję na Lookfantastic. Także dajcie znać, moi kochani, jakie jest wasze zdanie, jaki jest wasz werdykt, które pudełko waszym zdaniem wygrywa. No ja mówię, oddaję swój głos na Lookfantastic, bo tam to już w ogóle <laughs> Popłynęli z tym grum i no i w ogóle wiecie. Badziewka. Nie będę się powtarzać, bo doskonale widzieliście, co żeśmy otwierali. Moi drodzy, czekam na Was w komentarzach, dajcie znać, które pudełko Waszym zdaniem wygrywa i miejmy nadzieję, że kolejne pudełka będą dużo lepsze. Ciekawe, czy w tym roku pojawi się, słuchajcie, kosmetyczka w pudełku Lookfantastic. Czekam na Was w komentarzach. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Żegnam się z Wami, bo się totalnie rozgadałam. Oczywiście, jak zawsze, moi drodzy, życzę Wam przemiłego poranka, popołudnia, wieczora. Trzymajcie się cieplutko, do następnego. Buziaki, pa!